Czasem zdarza się jednak, że pracownik, pomimo że należy do danego działu, czyli jest przypięty do odpowiedniego tagu, potrzebuje innych ustawień. Mamy w takim wypadku możliwość ich edycji. Weźmy na przykład sytuację, w której jeden z pracowników sklepu na ulicy Żurawiej jest jednocześnie kierowcą. W takim wypadku musi on mieć możliwość rejestracji czasu pracy poza lokalizacją. W takim wypadku klikniemy w nazwisko pracownika, a następnie przejdziemy do sekcji Szczegóły zaawansowane. W tym wypadku zależy nam na, na tym, aby pracownik mógł zgłaszać zdarzenia poprzez kartę Q R. Wyłączymy więc Przejmij z tagów i włączymy tę opcję. W tym wypadku pracownik może zgłaszać czas pracy za pomocą karty Q R. Wyłączymy ograniczenia lokalizacji. W tym momencie pracownik może rejestrować czas pracy niezależnie od lokalizacji, w której przebywa. Następnie zapiszemy te zmiany. Udało nam się pomyślnie edytować dostępy pracownika. Wszystkie tagi możemy edytować lub filtrować z menu po lewej stronie. W tym wypadku możemy wybrać pracowników, którzy należą do danego tagu. W ten sposób wyświetlą nam się wszyscy przypisani. Możemy także wyczyścić ten widok. Z tego punktu możemy je dodawać lub zarządzać nimi, a także przeprowadzać akcje grupowe.